Sejm wczoraj po południu, w piątek, odrzucił ustawę depenalizacyjną, która dotyczy aborcji. Posłankom Lewicy chodziło o to, żeby uciąć wszelkie postępowania, które się toczyły w stosunku do osób oskarżonych o pomocnictwo przy aborcji. Aborcja byłaby nielegalna, ale też jednocześnie nie obowiązywałyby kary za nią. Koalicja piętnastego października oczywiście w większości głosowała za tą ustawą, natomiast olbrzymia część P S L u głosowała przeciwko i to w gruncie rzeczy zdecydowało o tym, że ustawa przepadła. Do jej uchwalenia zabrakło czterech głosów. Opinia publiczna skoncentrowała się przede wszystkim na Romanie Giertychu, a to dlatego, że Donald Tusk obiecywał, i to jest fakt, że wszyscy posłowie Koalicji Obywatelskiej zagłosują za liberalnym prawem aborcyjnym, no i to takim, który odwróci skutki decyzji Trybunału z dwa tysiące dwudziestego roku. Roman Giertych nie wziął udziału w głosowaniu. Moje zdanie na temat Giertycha i jego postępowania, postępowania jest takie. No, trzeba by było być skrajnie naiwnym, a myślę, że Donald Tusk nie jest, żeby sądzić, że Giertych zagłosuje za tego typu ustawą. Z tego prostego powodu, że zawsze prezentował takie, a nie inne poglądy. Przy czym Giertych oczywiście uważa ten stan, który zafundował nam PiS, stan prawny, za szkodliwy i uważa wyrok Trybunału Konstytucyjnego, niekonstytucyjnego raczej, za nieistniejący. Ale to pomińmy w to. Ja nigdy nie wierzyłam w to, że Giertych będzie głosował za tego typu ustawą. Zawsze podejrzewałam, że po prostu nie weźmie udziału w głosowaniu, tak jak zresztą to było przy poprzednich głosowaniach związanych z przesłaniem tych projektów dotyczących aborcji do Komisji Sejmowej. W związku z tym uważam to zamieszanie za dosyć takie, no, co tu dużo mówić, temat zastępczy w tym sensie, że po prostu Donald Tusk powinien był już wtedy zdecydować, czy bierze Giertycha na listy mimo jego poglądów na temat aborcji, czy nie, a nie, a nie wprowadzać ludzi w błąd, że Giertych się jakoś zmieni i zagłosuje zgodnie z dyscypliną klubową. Ja jakoś w tej sprawie nie miałam żadnych wątpliwości. Natomiast Donald Tusk wyszedł z założenia, że Giertych pojawi się na listach Koalicji Obywatelskiej mimo oporu części Platformy Obywatelskiej, szczególnie jej lewicowej części. Oni byli zaskoczeni, zmartwieni, rozgoryczeni tą decyzją Tuska, ale ostatecznie ją zaakceptowali. Natomiast Tusk wziął Giertycha z jednego prostego powodu. Ma on przede wszystkim zagospodarowywać emocje najbardziej radykalnego antypisowskiego elektoratu Koalicji Obywatelskiej i ma popędzać rząd, jeśli chodzi o rozliczenia z PiS-em, o szukanie przestępstw, patologii i karanie ich. I tę rolę oczywiście Giertych odgrywa od dłuższego czasu bardzo intensywnie. Szczególnie jego cała akcja związana z Tomaszem Mrazem w końcówce kampanii wyborczej przed Parlamentem Europejskim miała moim zdaniem istotne znaczenie dla tej partii. I po to Tusk go wziął. Ale teraz płaci za to duży koszt, dlatego że nie udało się jakoś ustalić wewnątrz koalicji piętnastego października, by ta ustawa jednak przeszła. Ona i tak szybko nie weszłaby w życie z tego powodu, że prezydent Duda zapowiedział jej weto, ale przynajmniej pokazywałaby no i próbę, czy też decydowanie, determinację Koalicji Obywatelskiej i Lewicy do tego, żeby te obietnice wyborcze spełnić. Tak się nie stało. P S L zagłosował przeciw, choć można było go namawiać i był namawiany w taki oto sposób, że przecież to nie jest jeszcze liberalizacja ustawy, to chodzi tylko o to, żeby przestać ścigać ludzi. P S L-owcy nie dali się przekonać, zagłosowali tak, jak zagłosowali. Druga szansa moim zdaniem już się nie pojawi, bo wszyscy koncentrują się na Giertychu, a zapominają o tej prostej kwestii, a mianowicie, że na tym głosowaniu nie było aż czternastu posłów Prawa i Sprawiedliwości, więc jeżeli ci posłowie jednak by się zjawili na głosowaniu, chociaż być może część z nich nie przyszła świadomie na to głosowanie, bo generalnie uważa wyrok Przyłębskiej z dwa tysiące dwudziestego roku za błąd i zaostrzenie ustawy przepisów antyaborcyjnych tak drastycznie. Być może uważali za błąd, dlatego nie przyszli na to głosowanie, tego nie mogę wykluczyć. Ale nie można też wykluczyć, że jeśli dojdzie do następnego głosowania tego typu, no to już PiS zapewni lepszą frekwencję w swoim klubie i wówczas przegłosowanie jakichkolwiek przepisów liberalizujących będzie naprawdę graniczyć z cudem, a w zasadzie będzie niemożliwe. Moim zdaniem to jest w tym sensie błąd polityczny Donalda Tuska, że należało jednak spróbować dogadać się z liderami koalicji piętnastego października, tak żeby ta ustawa przeszła i próbować szukać jakiegoś rozwiązania, które dałoby w pewnym sensie satysfakcję P S L-owi, ale z drugiej strony pozwoliło tej ustawie przejść, bo teraz okazuje się, że Ta sztandarowa obietnica Koalicji Obywatelskiej nie jest możliwa do zrealizowania. Moim zdaniem to głosowanie Koalicji Obywatelskiej bardzo zaszkodzi, dlatego że mamy w przyszłym roku wybory prezydenckie i nie można wykluczyć, że młodzi ludzie rozgoryczeni i rozczarowani brakiem sprawczości tej koalicji całej jako rządowej, a Koalicji Obywatelskiej w szczególności, po prostu nie pójdą do wyborów prezydenckich, zostaną w domu. Przypomnę, że frekwencja w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku była rekordowa, ponad siedemdziesiąt procent i to właśnie ta frekwencja zapewniła zwycięstwo koalicji piętnastego października. Dzisiaj wiele z tych osób może czuć się rozgoryczonych i po prostu zostać w domu w wyborach prezydenckich, bo uznają, że no i tak się nic nie zmienia. W tym sensie P S L też będzie jakoś współodpowiedzialny za to, że kandydat koalicji piętnastego października może te wybory przegrać. I wtedy koalicja rządząca znajdzie się w bardzo trudnej sytuacji, bo dalsze rządzenie z wiszącym wetem nad głową jest właściwie bardzo, ale to bardzo trudne. Ja oczywiście dokonując tej analizy dotyczącej wyborów prezydenckich i także jeśli chodzi o to głosowanie w Sejmie, które, w którym posłowie odrzucili ustawę depenalizacyjną, w tej analizie kieruję się też swoim osobistym poglądem na temat aborcji i muszę to przyznać, bo ma on duży wpływ na to, jak postrzegam przyszłość w tej sprawie. Otóż ja należę do tej grupy Polaków i uważam zresztą, że ta grupa właśnie stanowi większość w naszym społeczeństwie. Ja należę do tej grupy Polek i Polaków, którzy uważają, że bardzo upraszczając, aborcja nie jest okej, nie jest zwykłym zabiegiem medycznym, nie jest stricte prawem człowieka, natomiast jestem za tym, aby to kobieta dokonywała ostatecznego wyboru, żeby to ona podejmowała decyzję. Jestem za wersją niemiecką, która w, w sferze, nazwijmy to w warstwie aksjologicznej zakłada, że aborcja jest nielegalna, czy też aborcja jest złem, ale po rozmowie z psychologiem kobieta ym, może sama i podejmuje sama decyzję i de facto y, Choć może nie symbolicznie, ale w praktyce aborcja jest legalna w Niemczech. Ja jestem za tą formułą także dlatego, iż uważam, że jest to jedyna możliwość i jedyna szansa, i jedyna wersja, która ewentualnie, choć też nie jestem pewna, mogłaby znaleźć większość w Sejmie. Ja już ostrzegałam e, wiele tygodni temu, że większości dla liberalnego prawa w tej Izbie nie ma. Polacy tak wybrali. Oczywiście wiem, że Lewica powtarza, że elektorat trzeciej drogi jest za liberalizacją, choć tak jak mówię, jest za liberalizacją taką, o której ja wspominam. To znaczy przy założeniu, że nie uznajemy aborcji za zwykły zabieg medyczny, natomiast uznajemy, że w tej sprawie decyzję podejmuje kobieta. I uważam, że tylko taka wersja miałaby szansę na zaakceptowanie w Sejmie. I jeżeli liderzy koalicji piętnastego października nie siądą do stołu i nie wypracują takiego kompromisu, powiem otwarcie, nie wierzę, aby taki kompromis była w stanie wypracować specjalna komisja sejmowa, która pracuje. Ona może pokazać pewne zręby, pewne rozwiązania, ale decyzja w tej sprawie musi zapaść w jakimś wymiarze na szczycie tej koalicji. Być może z uwzględnieniem tego, że część posłów nie będzie chciała głosować. Powtórzę jeszcze raz, jeżeli do tego nie dojdzie, jeżeli do tego nie dojdzie, to koalicja piętnastego października ryzykuje potężnie przegraną w wyborach prezydenckich, a wtedy i P S L odczuje na własnej skórze, że nie będą w stanie y, naprawdę skutecznie rządzić, ponieważ y, może wygrać kandydat drugiego obozu, a wtedy to oznacza utrącanie kolejnych ustaw. Trzeba to brać pod uwagę, dlatego że to będzie obciążeniem dla całej tej koalicji, która będzie oskarżana o brak sprawczości, rozmemłanie, nieumiejętność szukania kompromisu, szukania rozwiązań najważniejszych problemów, bo przecież jeżeli prezydent będzie z PiS, no to wiemy już na pewno, że nie uda się na przykład uporządkować kwestii praworządności, które są niezwykle ważne, bo sądy działają bardzo źle i ta sprawa wymaga natychmiastowej naprawy. No cóż, zobaczymy. Donald Tusk tym razem, co tu dużo mówić, poniósł klęskę. Pytanie, czy wyciągnie wnioski z tej klęski i pytanie, czy przyjdzie jakaś refleksja na Władysława Kosiniaka-Kamysza, I czy naprawdę zastanowią się nad tym, mimo że oczywiście słyszę cały czas, że to jest kwestia, która jest rozstrzygana w sumieniu każdego posła, że tu nie będzie dyscypliny, ale jednak uważam, że wewnątrz koalicji potrzebne jest minimalne ustalenie pewnych warunków brzegowych i wspólna próba właśnie w wykonaniu liderów szukania takiego rozwiązania, które jednak y, pokaże społeczeństwu, że ta koalicja działa i zmienia rzeczywistość, którą pozostawił PiS.